Witajcie ludzie, z tej strony Zdzichu. Tak, pierwsze podejście nieudane. A my tutaj mamy sobie, zrobimy dzisiaj taką łoto z Biedronki, Culineo, ta wołowina o smaku teriyaki, czy coś, coś tam, coś tam, coś tam. Takie danie z kubeczka. No i tutaj tam było, że jak to przygotować, tutaj jakieś składy standardowo pokazuje i tak tego nikt nie czyta, ale żeby było. Bo może kto tam wie, może podczas jakichś paru lat to się coś tam zmieni, ja to jako jedyny na filmie uwieczniam i będzie wiadome, czy się coś zmieniło, czy nie, czy coś tam, nie wiem. W każdym razie proszę bardzo, takie bardziej to oryginalne danie. Już jedno takie oryginalne chyba było robione, w sumie nie pamiętam, bo ja po dłuższej przerwie nagrywam znowu film z tego, a przerwie to z dwa miesiące, także nie pamiętam smaku. Nie, no w sumie jako tako to pamiętam, także jeszcze z tym to ja raczej nie powinienem mieć problemu. Yy, tak, tak, przez to, że to jest kubeczek plastikowy, a tu jest chyba to natka pietruszki, czy tam, nie wiem, jakaś trawa, to ona się jakoś tak naelektryzowała, czy coś i się do tego kubeczka tak przyczepia, przez co trudno jest ogarnąć to, żeby na kluseczkach to sobie leżało. Ale oderwiemy też ten właśnie te, ten papierowy coś, bo to będzie przeszkadzać i chcemy, żeby się szybciej ciepło jakby ulotniło, czy coś tam. Chociaż nie wiem, czy ja dobrze to zrobiłem, ale mniejsza, mniejsza z tym. Zalewamy sobie wodą, żeby no stało się to, co się stać ma. I, i teraz przykrywamy. Tylko tak właśnie. No idealnie w szlafroczku jestem, bo nie chciało mi się tak lenistwo. Trzeba dokładnie zatentegować, żeby się tam jakoś nie, nie ulatniało czy coś. No i na przyspieszeniu sobie czekamy aż... A, jeszcze nie, teraz, teraz. Telefon musiałem znaleźć, zapomniałem. No i teraz czekamy sobie na przyspieszeniu, aż się to... ten, no, dojrzeje, czy coś tam. Nawet spoko to jest, że to jest jakby prostsze niż takie normalne zupki, co były robione. I je jadłem. Ale jednak takie Nie wiem, trudno mi powiedzieć, ale złe nie jest. W każdym razie. Dobra, i teraz kiedy czas minął, to według tego, co było napisane na opakowaniu, trzeba odlać wodę. I proszę bardzo, zrobione. I teraz trzeba właśnie obstukać, żeby tam wszystkie te gruzy się spadły na, na te kluseczki i w ogóle. Chociaż i tak nie całkowicie. I jak już jest to gotowe, to no, może trochę bym, nie, raczej, no tak, sosa. Trzeba wlać sos, żeby tak, bo, bo pod tym trzeba sos, ta. No i tyle w sumie. I proszę bardzo, to jest sos tari, tyria, tyr, tyria, tari, ty, ty, no ten, ten sos, co tam jest napisane i tak dalej. Jak najwięcej kropelek, bo to y, dla studenta to jest bardzo, o jak ładnie moje włosy widać, super. Bardziej było trzeba w kamerę je włożyć. Pierwszy raz od bardzo dawna włożyłem swoje włosy w kamerę. Super, świetnie. No ale nic, film nagrany to nagrany i nie mam się co ten. No. Jak widać, to jest wielki profesjonalizm w tym, co robię i wszystko jest, yy, daje z siebie sto procent, tak. sto procent przy tworzeniu tego filmu, więc na pewno każdy to doceni. <laughs> No, więc sobie teraz właśnie wymieszamy te kluseczki. Widać, jakie są. Takie w mieszaniu ciężko się je mieszało, bo takie były, było ciężko i się ześlizgiwały i w ogóle i w szczególe. No a teraz tak, jeszcze, jeszcze pomieszamy. Ta, jak zwykle się zmylę, bo już nie pamiętam, co robiłem. Ale nagrać trzeba, bo się chce tego pozbyć. I teraz czekamy te parę minutek, aż trochę ostygnie, bo nie lubię jeść takiego wrzątku, bo zaraz poparzę sobie język i w ogóle smaku nie będę czuł. A już tak parę razy miałem, także dziękuję, nie skorzystam, poczekam sobie, niech wystygnie. Takie cieplejsze niż gorące też jest, też jest dobre. A poza tym te kluski to są takie gęste i w ogóle mają tam dużo powietrza, więc są same w sobie izolatorem, więc tak szybko też nie ostygną. I proszę bardzo, wpierdzielam. Yy, troszkę męki było z tym, żeby to się ten, nabierać razem z tymi składnikami, ale mimo wszystko jakoś, jakoś mi się udało jeść. No i teraz przechodząc do podsumowania, to jedzonko bardzo dobre, takie No nawet, nawet jakoś tam sycące w smaku taki, no oryginalny smak. Ale żebym ja to jakoś często jadł, to raczej nie, bo jest jakby bardziej męczące niż normalna zupka, żeby to wszystko wybrać z tego, tego. Także mimo to, że jest dobre, to jednak tak, bardzo dobre, ale jednak myślę, że wolał, wolałbym zostać przy zupkach. Jest takie tłuste, tak. I ogólnie bardzo spoko, także byłoby z tego na tyle, także dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Elo, elo.